Coś tam było z koniną chyba, nie?
Tak, konina jakieś tam.
Że końskie mięso. Tak, słyszałem.
W kiełbasie były wszy normalnie, nie?
No, to jest właśnie też, że...
Ale to śmieszne, bo dodawali środek antywszowy i w tej kiełbasie z tym środkiem antywszowym były wszy, nie?
Ja pierdzielę.
Czy wsze, czy coś tam, kurde.
A tak w ogóle Nexos to nie ma różnicy, czy Czech, czy Słowak, bo mi ktoś pisze, no rację, w sumie mam rację, że kiedyś była Czechosłowacja, mam ten sam język, nie?
Masakra.
Znaczy, wiesz co ci powiem, że tam troszeczkę jest inaczej w niektórych przypadkach, wiesz?
<laughs>
To tak samo jak masz, wiesz, amerykański albo brytyjski, nie?
British.
To też masz inaczej akcentujesz, inaczej troszeczkę mówisz, nie? Niektóre zwroty są inaczej, nie wiem, na przykład ciężarówka, znaczy można powiedzieć, nie?
No ale to przecież...
Bo tam po angielsku to będzie truck, nie? Wiesz, truck. A po brytyjsku gdzieś tam będzie lorry, nie? Też taki.
Ale to przecież nawet w Polsce macie różne te, znaczy no może nie języki, ale różne ten...
No tak, no macie gwarę, no. Gwarę.
Nie wiem, jak to się nazywa, gwarę?
Kaszubie.
Bardziej bym powiedział niemiecki, austriacki, tak?
Tak.
No.
Australijskie.
Australijski chciałem powiedzieć, mówię, kurde, przecież tam wiesz.
Australia.
W Australii to w ogóle jakim językiem angielskim tną, kurde.
A propos Australii, byłem kiedyś tam w Olsztynie na meczu, był memoriał Wagnera i był mecz Australia z Holandią. I przede mną siedziały jakieś chyba niezbyt wykształcone uczennice liceum czy gimnazjum. Jedna pyta drugiej, no to komu kibicujesz w tym meczu? A druga mówi, chyba Australii, bo bliżej Polski.
Jest.
Tak grubo.
Ale to wyraźnie się pomyliła, nie? Z Austrią, ale no...
No wyraźnie ten.
Ale, niesmak pozostał.
Że ja miałem ludzi w gimnazjum, którzy Antarktyda mówili Antarktyda, nie? I pokazywali gdzieś w okolicach Afryki, nie? No także to...
Antarktyda, to nie, super geografowie.
Hej, Graba, jak tam?
Super szkoła, Flamey.
Gdzie ty jesteś?
Ja byłem tam, gdzie ty chyba przed chwilą i teraz się cofam na farmę, gdzie te świnie.
No wiecie co, ja obawiam się tego, że znam mapy Warcrafta lepiej niż mapy świata.
<laughs> Tak samo, bez kitu, to jest straszne.
Boże.
Ale serio ci powiem, ja znam wszystkie stolice, a tak to wiesz, a gdzieś tam...
Ej, faktycznie.
Ale to jest naprawdę straszne, kurde.
No to i tak jak znasz wszystkie stolice, to gwarantuję ci, że jesteś bardzo do przodu. W porównaniu do większości, wiesz, użytkowników języka polskiego.
No.
Ja na przykład nie wszystkie stolice kojarzę.
Boże, u mnie
Jakbym sobie musiałbym się mocno skupić, żeby sobie wszystko przypomnieć.
No.
Ale on zna stolicę w WoWie.
Stolica Mongolii.
A, w WoWie.
<laughs> Stolica Damnorok?
Stolica Mongolii?
mówię wam autentycznie, w trzeciej klasie liceum, czyli w maturalnej, koleś nie potrafił pokazać Azji, nie? A powiedział, że on jak się uczy mapy, to się nazw kontynentów nie uczy, nie? To po prostu załamka.
No to grubo.
Trzecia klasa liceum to była maturalna klasa, nie? No kurde. Znaczy fakt, że to był głąb, ale...
Ale przecież w Ameryce...
Ale w Ameryce to jest normalne, że oni nie wiedzą, gdzie
<laughs>
No, przecież widziałeś chyba ten program, nie?
leży jaki kontynent.
Kurczę, tych Amerykanach. Znaczy tam wiadomo, wyrywali tam pewnie
No tak, no wiadomo,
No ta, no.
spośród, wiesz, nie, 60 osób 40 wiedziało, a reszta, wiesz, była głupia, nie?
że niektórzy nie są aż tak głupi.
Masakra.
Samych geniuszy wzięli, wiadomo. No.
Ile Bóg ma trójkąt?
Genius.
6, 8, 2, 4,
<laughs>
Ile trójkąt ma boków? Ja bym powiedział, że...
Nie wiem.
Czekajcie, raz, dwa... Co było po dwa? Czekaj.
<laughs>
8.
8. No, no to ma 8.
Ty musisz uważać z tymi żartami, ty za dobrze to odgrywasz, wiesz?
No i można się pomylić, Nexos, wiesz?
Ja myślałem, że on ten...
To prawda.
<laughs>
Wiesz, ktoś może nie wyczuć ironii.
Tutaj masz questa jakiegoś, Rock?
No, no.
No niestety, bo...
Weź zszeruj go, bo ja chyba nie mam.
Zobacz, wodnik, jak mnie Bozia obdarował tutaj talentem aktorskim.
Czekaj, czekaj.
Ktoś mi mówi, że Flamey w szkole kolega pokazał Wisłę w Afryce. No też można, no, kurde.
No.
I pewnie wylewa jak Nil, nie, kurde.
<laughs> Nil w Polsce. O.
Nie, nie da rady ci tego odnaleźć.
No dobra, nic.
Tutaj to trzeba tego Gold Tuta znaleźć.
Wodnik odpisał mi, że Bóg dał, człowiek szkoli. Piękne mądrości prawisz, wodniku. Twoje myśli niczym rzeka.
Ja wam kiedyś poślę taki bardzo fajny film, kurczę. Siedzi facet, kurde, profesor jakiś po prostu dawał wykład i obalał wszystkie teorie, kurde, ten religijne, jak powstał wszechświat i tak to, kurde, ładnie ujął, że miazga, miazga. Wszystko obalił, wszystko.
Wszystko obalił. No, miał z 2 litry.
Nawet 0,7.
Nie, nawet wytłumaczył fizycznie, jak coś powstało z niczego, nie?
0,7 obalił.
<laughs>
No, no wszystko można. Kurde, szukam tego Gold Tuta.
Gościu, on był ten, u góry tam Jasperlodzie, mine.
Jasper Lodemine. A tak w ogóle tutaj niektórzy się pytają, a sorki, że się wciąłem, tak, ale ja zrobiłem informację, więc jeżeli ktoś tam jest ciekawy, to na dole macie.
Nie, nie, on jest Nie, spoko, spoko.
Zrobiłem, siedziałem nad tym z 3 godziny wczoraj, więc docencie to.
A jakie informacje?
Może nie ma tam dużo informacji. No ten, takie wiesz, na streama, opis zrobiłem na streama, tam.
Aha.
Wiesz, jakieś komp, ustawienia, jakieś tam, no i
Komputer, ustawienia OBS-a.
Aha.
jakieś tam przywitanie, że lamie. Bo to jest ciekawe.
No.
Cześć, jestem Johnny.
Żeli papon.
Jak ty naprawdę masz na imię Johnny?
Tak.
No ma. I to przez 2N.
<laughs> Przez 2N, dokładnie
Dasz wiarę, dasz wiarę.
Przez samo H!
przez samo H.
Ty z Kanady pochodzisz, tak?
No tak.
Canadian.
A to od ilu lat mieszkasz w Polsce?
Unsup, unsup.
No, większość czasu tak naprawdę, wiesz. Już tak ci nie powiem dokładnie, bo sam jeszcze nie znam swojej przeszłości dobrze.
Wiecie, jakie oni w Kanadzie mają masło? Takie inne.
Nie znasz korzeni.
No, serki,
Ej!
Oni mają w Kanadzie syrop klonowy, kur.
więcej serków pakują.
<laughs> Daj
A wiesz jaki dobry?
No ja wiem, syrop klonowy jest dobry.
spokój, jaki on jest pyszny, kurde. Ja nie wiem, czy to, co kupiłem, co... Kupiłem kiedyś syrop klonowy, nie wiem, czy to jest rzeczywiście syrop klonowy, ale był tak dobry, że...
Serio?
Kurczę.
Powiem wam, że kurde, mam tutaj postać, jest bankiem i nazywa się Witold.
Jasne.
I Witold chciał się przywitać.
Cześć, Witold.
A teraz wracamy do historii z syropem klonowym.
Hello.
Jadłeś kiedyś syrop klonowy?
Ktoś na czacie napisał...
No właśnie nie.
Kurczę, spróbuj sobie. Powiem ci, jak robisz naleśniki od czasu, zrób sobie do naleśników, ale
Kurde, no. Do naleśniczków, o Jezu.
Świetnie, świetnie.
A to jest słodkie?
takie...
Tak, tak.
Tak.
Tak, to jest mega słodkie, to jakbyś, nie wiem...
A i tutaj mam Goldtoofa, jest Rock, znalazłem go! Wyjdź z tej kopalni, chodź tu.
Na zewnątrz?
No Goldsu to jest nad kopalnią, przenieśli go, bo kiedyś
Na zewnątrz.
No.
No.
był w środku, a teraz go wyniosło na zewnątrz.
Kurde. A gdzie wziąłeś tego questa na Goldtootha?
To prawda, że
Wiesz, to był chain jakiś, to tam coś tam wcześniej trzeba było zrobić i...
Czy to prawda, że Kanadyjczycy boją się ciemności? Otóż nie, moi przyjaciele. Za dużo South Parka oglądacie. Nie wiem dlaczego, ale to się tak zrobiło, że...
Fuck Canada!
O lol, zabrał, no patrz jaki typ, dzięcioł jaka
<laughs>
Blame Canada, blame Canada.
pała.
A, blame, blame.
Nie, niestety
Ja powiedziałem fuck.
No, blame
ten.
<laughs>
Właśnie tak się właśnie w South Parku stało, że lubią tam Kanadyjczyków jechać.
A tutaj, tu stoi jakiś aliant, kurde, ubrany full Brombones, a tu nam, kurde, hordziak zabiera ten.
Ale coś ty, to był desant z powietrza, on skoczył, wiesz,
Kto gra tym?
A.
zabił i uciekł, no wiesz.
Jaki brąbąs, tylko ja, mój drogi. Tylko ja.
A, no to dobra, no.
<laughs>
Cześć, cześć wszystkim.
O Jezu, ale ludzie to są fajury czasami, naprawdę.
No co ty, to wiesz, no to...
Oj tam, oj tam.
Znaczy, tutaj Pówkarz mi mówi, żebym był już pełnoletni, wiesz, to jest fajne, bo tam, znaczy fajne, to wiecie, to zależy kto jak to zrozumie, ale jak macie 16 lat, to możecie już samochodem jeździć, prawko sobie zrobić, tam oczywiście jakieś ograniczenia są, ale alkohol jest od 21 lat, żebyście
Siadaj, grzej kiełbasę.
Patrz, graba. O, ty cholero, chodź
nie pomyśleli, że jest tak.
To lipa.
tu. Gdzie ty tam chodzisz?
A przecież w Polsce też było prawko od 16 przez pewien czas chyba.
No tak, chyba B1. Takiego.
Znaczy B1 to dalej jest od 16.
No.
Ale jak ja byłem chyba, szedłem do liceum albo byłem w gimnazjum,
Jest stary, najlepsze, że to jest jakiś noob, bo on ginie non stop. Tylko
No
to w wieku 16
przychodzi, żeby tu...
mówię ci.
lat czy 17 można było jakieś prawko zrobić normalne na samochód.
Jest ten, masz Goltufa.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Pytają się, kto gra z Rockiem.
O Jezu, cała masa ludzi. Gra ze mną Flamey i Flamey ma też streama. Flamey 507, dobrze mówię?
No wszyscy chyba mają, co teraz grają.
Tak jest, tak jest. Teraz już wszyscy, kurde.
Jezu, no to już tak przedstawiam hurtem. Nexos ma streama Nexos Hunter 2,
Patrz, patrz.
Cześć, cześć.
albo Hunter Nexos 2, on ma tak porąbane, że sam nie wie.
Nie, Nexus Hunter 2.
Nexos Hunter 2.
Kanada Nexus 3.
<laughs>
<laughs>
Jest Graba Gra z tego, z Graba Gra.
Jej!
<laughs>
<laughs>
I Mateusz też był, ale Mateusza nie ma i Mateusz nie streamuje za bardzo.
Ej, a to z kim rozmawiasz?
Bo to...
To jest Beatą.
<laughs>
Tym człowiekiem.
Przecież ja tu gadam od pół godziny już.
Ja cię zabiję. Ja cię zabiję. Ty nawet nie uciekaj.
To żubr poleciał? Ja też myślałem, że... No nie, ja nie wiem, dobra.
Nie, ja tylko przedstawiam to o co chodzi. A ty...
Znaczy nie no, ja mówię, że już jestem.
Ja to tylko przedstawiam.
Aha.
Nie chcę ci nic mówić, ale zginiesz. Ty nawet nie łudź się na ten.
No tylko, że nie macie w grze, wiesz, w tym sensie mówię.
A no tak, no faktycznie. Piszę linki do wszystkich na czacie, jak ktoś chce.
Ja muszę was podać w opisie tego streama. Jak ja nie streamuję, to zerkajcie tam. I będę miał...
I gin, patrzcie, jak leci w dół!
Wiesz co, Rock, ja mam tą sieć zrobioną, te Good Game TV, tam moglibyśmy sobie wszyscy dołączyć i by było,
Buja! Sorry, przepraszam.
Ale wiesz, że ja mam inne plany, nie?
wiesz. No wiem, ja wiem.
No.
Tylko no ja nie wiem, czy te porno przejdzie na Twitchu tak naprawdę.
Właśnie my...
<laughs>
A my dzisiaj właśnie dokładnie o tym samym z Flaming gadaliśmy, że linki będziemy dawać do tego.
<laughs> Myślałem, że o porno.
Jako obrazek link, nie do tego.
Ale to fajnie by było zrobić, no tylko wiecie co, to zróbmy takie ujednolicone i każdy po prostu to wstawi, nie, sobie.
Aby się na...
To ja mogę z moim grafikiem pogadać, bo on jest kurde specem w takich rzeczach, to zrobi najwyżej.
Aż czekajcie. Aż muszę coś puścić.
Boże, mi tak ten fotel skrzypi, ja za każdym razem się ruszam i tylko czekam, aż ludzie będą się śmiali, że ja puszczam bąki czy coś.
No, ja już tak miałem, wiesz.
<laughs> Ja wiem.
Nexos, ja też tak miałem, nie?
Za każdym razem jak specjalnie sobie kupiłem krzesło, które nie skrzypi, bo kurde, przecież za każdym razem, wiesz. O, Rock wyciszył coś, pewnie pierdzi.
A ja ten.
<laughs>
Boże, sprzedałem. Ja kupiłem WD-40, psiknąłem tam to krzesełko i przestało piszczeć.
Wiesz co, a ja nawet jakbym pierdnął po cichu i nikt by nie słyszał, to i tak by zaraz ktoś do mnie wszedł i powiedział: ej, co ty tak śmierdzi,
No też bym wódę kupił.
<laughs>
kurwa.
O Boże.
Bez kitu.
Oh my.
Czemu ten...
Nexos Swag. To był taniec zwycięstwa.
Patrzcie się, jaki on jest princess, ale jaja.
No.
<laughs> Zabiłem ją.
Nie widziałeś jej wcześniej?
No wiesz co,
Nie, nie widziałem.
ładowarka jest gdzieś tutaj. Albo czekaj, ja ci wezmę tą
Księżniczkę.
Rock, ja tam biegnę na wschód, kurde, jakieś coś tam do oddania mam.
ładowarkę. Czekajcie chwilę, zaraz będę.
Tu, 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 tu.
<clears throat> Wyzywam szanownego pana jak Worgen z mężczyzną na pojedynek.
Ja z Rockiem nie mam co duela brać, bo Rock ma hierlumki, to mnie, wiesz.
Patrz, patrz, Rock, patrz.
To mnie ściągnie szybko.
Uuu. Może być ciekawe.
No, no, no.
Gdzie ona jest?
Tankowe lumy kontra DPS-owe lumy.
A kurde, sparował mi.
Nie wiem, gdzie jest ta ładowarka.
Paniaki dwa.
Rock kiedyś SimCity.
Mnie też nie ma.
Czemu mi szarża nie działa? Nie można w kombacie?
Za blisko musisz być.
Za blisko jesteś.
Nie, odsunąłem się na kurde. Shit. Patrz, jemu
O, widzisz?
Pam, pam.
zadziałało, no. Kurde, on paruje wszystko. Nie dam rady go nawet trafić raz. Aaaa! Kurde, jednak tankowe itemy robią swoje, co?
No, ma heirloomy tankowe. Patrz. O, dawaj, chłopcze!
Shit. Wszystko parowałem.
<laughs>
<laughs>
Tuliły cię, co? <laughs> Znowu. Zaraz mi znowu napiszę, miałem zły dzień.
A,
<laughs>
teraz mam do zabicia tego złotozębego.
Kurde, ile parowania ma ten set tankowy? Chyba trochę ma. A pierdziele.
Że mam lagi.
Chyba elektrowni atomowej u Gorgona nie wywaliło, nie wiem. W każdym razie ten.
Ej, słuchajcie, ale tak właściwie to tego branie tego tankowego setu to niespecjalnie się przydaje, bo to kiedy się te statystyki mogą sprawdzić? Dopiero gdzieś tam na późniejszych poziomach.
No w sumie.
Szlak by trafił.
Malutkie ilości, że wiesz, nie?
Shield Slam za 700 crita ma.
Roku zostałem poproszony, by przekazać ci pytanie, czy jak będziesz grał w SimCity, to czy Mikołaj będzie grał z tobą?
Ej, synku, będziesz ze mną grał w SimCity? No to już wiadomo. Wiadomo już. Zatem.
Dobra, jestem. Już jestem.
Temu Warriorowi chciałem zamrozić mózg, ale mi nie wyszło, <laughs> kurde.
Mind freeze. Trzeba było mu rzucić lody, żeby zjadł w bardzo dużej ilości.
Ja pierniczę, ale on tą tarczą. Kurde, to jest naprawdę kolosalny brak balansu w tej grze. To jest po prostu takiego poziomu to jeszcze nie było.
No, to jest straszne. A Blizzard mówi, o, bo balans to trudna rzecz jest.
Wiecie, to ten balans zaczął się wytracać w momencie, kiedy już nie trzeba było się uczyć ranków od speli. Bo ranki były jeszcze zbalansowane i to kurde szło dla wszystkich, nie?
No, uprościli to.
Że healing miał rank ten, rank tego, rank 2, rank 3, rank 4, a teraz kurde masz, wiesz, skalowanie się wraz z levelem i to tak jest OP strasznie, że...
Tak, no. A właśnie, no, bo zawsze wiesz, jak coś nie pasowało, to na przykład rangę trzecią nerfowało się, czy coś gdzieś tam.
Pamiętacie? Zawsze ranki były, kurczę. Ja nawet pamiętam, że się healowało niższymi rankami speli czasami, bo się bardziej opłacało, mniej ich many zżerały, a leczyły praktycznie o tyle samo, nie?
No, bo tam było chyba 8 było we wodku i siódmym się zawsze leczyło gdzieś tam.
<laughs> No. Tak jest, siódemką, bo była różnica, nie wiem, tam 300 chyba healingu, a many było, wiesz, ileś stokroć, ileś tam mniej, nie, do zużycia i niższymi rękami się leczyło.
Tak. Tak, pamiętam te czasy, no. Ja pamiętam nawet jak grałem tym magiem, to używałem tego Freeza. Jak się nazywa ten okręg?
Rozmowa.
Frostnowa. Frostnowa używałem na ranku pierwszym zawsze tylko.
No.
Bo robiło to samo co na ósmym, tylko że mniej many zużywało.
No.
W Dekaron chyba grałem kiedyś, ale to chwilowa przerwa.
Ktoś się mnie pyta, co są te heirloomy. To są takie specjalne itemy, one mają taki żółty kolor, właściwie taki musztardowy. I one po prostu wam pozwalają szybciej expić. Każdy item tam dodaje bodajże po 10 albo 5 expa. Można je...
Się skaluje cały czas z levelem, nie?
Dobra, ja teraz tutaj na live będę prezentował, do jakiego stopnia healerzy są OP. Mam tutaj Priesta, który jest bardzo dobrze wygirowany i spróbuję go po prostu zabić. Używając wszystkiego, co mam. I
Nawet szczoteczki do zębów?
nawet szczoteczki to nic tutaj nie da rady, żeby go pokonać.
Rock, a planujesz dzisiaj SimCity? Bo o to również bardzo dużo osób pyta.
Ej, synku, pogramy sobie w SimCity potem?
Tak.
Najwyraźniej.
No szczerze, ja mówiłem to.
No przepraszam, pytałem tylko, czy będziesz ze mną grał, ale nie pytałem, czy będziemy razem grali teraz, dzisiaj.
Tak.
A, to chyba należą mi się przeprosiny teraz.
Ło, ale gościa załatwiłem, dobra.
Nie bardzo?
Nie bardzo.
Załatwiłem. Jednak on był po prostu nobkiem.
<laughs> Chyba mnie bananem poczęstował.
Bobkiem. Był bobkiem.
<laughs> Dzięki, stary, dzięki.
A czekaj, ja też mam banana. Dobra, jednak zabiłem.
Murloki muszę zabijać.
Ja lecę po wielkiego banana. Tego drugiego.
Wiem, bo moje. Dobra, już je usuwam, kurde.
No właśnie.
Oj, oj.
Ludzie pytają się ciebie o Dragon Nesta, czy jeszcze kiedyś zrobisz tego.
Tak, no w przyszłym tygodniu to żeśmy nagrałem ten odcinek, ale jeszcze nagram sobie. To fajnie, jestem ciekaw, co będzie dalej w tej gierce.
A ja chciałem tylko jeszcze pokazać. W patchu 5.2 naprawili tą statuę, po której skakaliśmy na live i wyciągaliśmy ją z wody. W końcu jest na miejscu. No i także zostały naprawione dwie wieże przy wjeździe do Stormwindu. One były takie spalone tutaj na bokach, już naprawili je.
O, ty tu bijesz te murloki.
Wygląda to całkiem ładnie teraz.
O?
Ale jeszcze park jest zrujnowany niestety.
Wiesz, ja też tutaj przyszedłem.
Zbieram tu jakiś kelp od nich.
No wiem, jakieś listki trzeba, nie?
Szczerze nie wiem, co to jest kelp.
To jest taka wodna roślinka, wiesz?
No tak właśnie. To dobrze kojarzyłem, ale...
Lejmi!
Żeby cię nie skłamać, to jest coś a la wodorost, wiesz? Tylko taki bardziej babkowy w kształcie. Albo paprotkowy.
Jezus Maria.
Kim graba gra?
Za dużo
A ja gram
Graba kim grasz?
szczegółów mi.
Priestem.
Nie, wiesz, uwierz mi, u nas takie rzeczy szły na uczelni czasami, kurde.
Priestem. Lejmi, gdzie jesteś?
Ja dualuję się tam, gdzie jest ta princes cała.
Goldshire?
Ja nie, ja tam na razie bez addonów gram.
A, tam.
Wiecie co?
Trzeba do.
Ten Defense Stance kiedyś robił... Kurde, ale że ściągnął na siebie.
No widzę, kurde.
Defense Stance kiedyś dawał 10% damage reduction, teraz jest 25%. Jestem w szoku, że tak dużo.
Co wracamy oddać?
25%, shit.
Czy tam jeszcze, zobacz, na prawo mamy w tych Eastvale.
Ej, nie słuchajcie, dobrze mówię z tym, że Defense Stance ile zabierał, znaczy redukcję jaką miał?
Wow. Wiesz co, on chyba 10%.
Tak, zredukowali to jakoś teraz.
No teraz ma 25%.
Było coś, jakiś nerf na to.
Ej, panowie, panowie, słuchajcie.
Tak?
No.
Patrzcie, słyszałem, że ktoś z was chce banana.
<laughs>
Chyba ten Murloc.
Ale chodzi ci...
<laughs> Będzie
To boss.
Mówisz o staminie, tak?
walczył o banana.
Rock?
Nie, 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 słuchaj.
Defense. No.
Nie, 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 po prostu decrease damage taken, czyli po prostu.
Aha, całkowicie, jako procentowo dużo.
No.
O kurde.
25% szybując.
Nikt nie chce banana? Serio?
No, dużo, bardzo dużo.
No co z nim można zrobić?
Można go dotknąć.
Powiem, że jako Death Knight też mam, kurde.
No właśnie, ile ty masz w Bladzie?
W 10%, ale tam mam jeszcze stamina 25% mi się zwiększa i armor o 55% i
Jeszcze healing. I healing.
Nie no, mi też dokładnie to, bo to są pasywki, które idą przy tym.
healing jeszcze. No.
To jest tam, u mnie to się nazywa Sentinel, ale 25% damage reduction to jest, kurde, straszliwie dużo.
Sporowo, nie?
No. W PvP to jest po prostu miazga.
Zenfer nie, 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 nie. Nic takiego.
No wiesz co, a ty ja na mojej głównej postaci mam 33 poziom. Więc tyle gram w WoWa.
Spoko, grabie się jakoś później zrzucimy na heirloomy jakieś tam podstawowe. Biegał chłopie szybciej.
Jej! A ile taki secik kosztuje, czy tam jakieś podstawowe ten?
Ale dużo.
A z 4000 golda.
<laughs>
Ja mam z 400 może.
Ale jak wy chcecie je stradować?
Nie, damy mu kasę, ja sobie kupił Guild Vendora, nie?
Aha, no tak.
No to chyba reputację musi mieć, już zlikwidowali.
To dobrze.
A to wiesz, to nie problem reputacji, wiesz, 5 razy pójdzie na instancję i będzie miał już ten river, no to mu potrzeba, nie?
No.
Na tym levelu dam radę kupić gdzieś tam na 30 ten?
Tak, nie ma problemu.
Ale tylko
By było
Poczekaj, kasę ci trzeba.
spodnie i beretkę i chyba cape, nie?
Cape jeszcze, no ale nawet jeżeli to jest 30, nie, chyba.
Mhm. 25, bo peleryna daje 5% tylko.
Peleryna. No to nawet jeżeli, no to kurde.
No to i tak, no to kurde.
No raczej.
A Grabek, idziemy tutaj do The Escape, mam taki quest.
Tak. Czy ja już tutaj tylko oddam jeszcze?
Proszę was, przestańcie spamować tym SimCity.
W którą stronę idziemy?
Ale to dosłownie jak Murzi.
Ej, ale kurczę, nie jak Warzy, to się drugi Minecraft robi.
Tutaj, gdzie ja.
Przecież masakrycznie, jak ludzie chcą tego SimCity oglądać.
Naprawdę, tak ludzie chcą ten, ja nie wiem.
Wszędzie jest, no.
Ale to ciekawe, ciekawe, nie?
Tyle ludzi to ogląda.
Bo ja próbowałem, znaczy ja na YouTube'a nagrałem taki 10-minutowy odcinek na jutro sobie, mówię, a pokażę, co mamy tam na tych naszych obszarach i zobaczymy, czy będą ludzie mieli to ochotę oglądać.
Mhm.
Boję się, że mnie nakrzyczą, że to jest za krótkie.
Kurde,
No ja...
Mówisz?
ten co ty pokazałeś tam ten pewnie to ja mam słabe. Tam gdzie zaczęliśmy grać z Gorgonem, z Mateuszem, tam są kurde epickie.
Tak. Powiedziałem, o, powiedziałem, nie, zobaczcie, co tu Graba zbudował, nie, do niego na stream nie wchodźcie, bo to będzie nuda.
<laughs> Bardzo epickie.
<laughs>
<laughs>
O, ten, u nas w tym drugim rejonie to od Gorgona ludzie uciekają do mnie, bo u Gorgona zaraz atomowa elektrownia wybuchnie. To.
Mówisz? <laughs>
No tam nie ma.
No ja sobie wybudowałem i teraz kolejka do graby do miasta się ciągnie, bo kurna jest już niebezpieczny reaktor.
No. Nie ma pracowników wykwalifikowanych, żeby wiesz, obsługiwać.
Tylko mapę przyciągasz do mojego tego reaktora i słyszysz takie klikanie tego licznika.
<laughs>
A potem będzie, wiesz, że zombie z kwarantanny uciekło, nie?
Do wybuchu pozostało.
Roku pozdrowienia od kadry Policji Kryminalnej z Piły.
Będą.
Dzisiaj na zajęciach moi uczniowie zamiast się uczyć oglądali cię na tablicy interaktywnej.
<laughs> No to trzeba.
O!
A w co?
Nice.
Nice.
Dorysowali ci wąsy tym pisakiem takim, wiesz, <laughs> elektronicznym.
A co oglądali?
A to już nie napisał kolega.
A ty kup sobie może ten. Kup sobie Zeda na przykład, jest fajny.
Kurde, pieczone.
Ale powiem ci, że moi uczniowie też cię oglądali, kurczę.
Ja pierniczę, a wyobraź sobie, że dzisiaj ktoś napisał mi w komentarzu, że na rekolekcjach puszczali mój film, jak z synem gadam.
A? O Jezu, no bez...
No, nieźle, co?
<laughs>
Wow.
Wow.
Inner Fire!
Wow. A co to za murzyn stoi jakiś koleś?
Dobra, słuchajcie, SimCity będzie o 6, dobra? Czyli za 10 minut.
10 minutes till SimCity.
Wow.
To ja chyba sobie o 6 trochę przerwy zrobię.
Bo Nexos nie ma u nas na mapie tego miejsca, powinien sobie załatwić.
A ty jesteś tam z Soushibo, tak?
Tak. Nie,
A to
Ej, Nexos?
No to przecież ja też tam jestem.
o której rok w ogóle mówisz mapie?
nie, Social...
O tej pierwszej czy o tej drugiej?
O tej, co ty założyłeś?
Aha. O, to ja tam nawet miałem jakieś sensowne miasto.
No wiem, widziałem, kurde.
A to wy cały czas zmieniacie, kurde.
Nexos, przyjdź tutaj.
Ale jak przyjść tutaj?
Nexos, przyjdź tutaj.
Gdzie?
Dajemy harta do tego?
Tam są te watermelony.
Goldfire?
No ja właśnie zapomniałem sobie zaznaczyć tego Hearthstone'a tam.
Gdzie ty? Gdzie jakie ma te melony?
Kto ma melony?
Ale melony.
Jaki melon?
Gdzie ty, Flame, jesteś?
Tutaj przed tobą.
Czemu Rock wcześniej zaczął stream? No takiego Ninja Live'a zrobił.
Po co ci to?
Chodź, chodź, chodź.
No, ja sobie tak ninjuję od czasu do czasu.
A ile teraz jest w ogóle osób tutaj, co w SimCity będą grać?
Spójrz na to.
No.
Bo jest też bardzo ciekawa mapa na 5 osób.
Fajnie, nie?
To widziałem.
Nie wiem, czy
Fajnie to wygląda.
Czekajcie, co tam?
widzieliście.
Jest nas chyba więcej.
Pisze, że jest chora i że w czwartek mogłaby zacząć.
Aha.
I po pracy już by chciała przyjść.
No to dobrze, spoko.
Tylko o której? Do kiedy?
Tak jak o 18, do mnie o 18, potem Mikołaj, dobra?
Aha.
Dobra.
Jadę koniem na wschód.
No, nieźle.
Koniem?
A do mnie w czwartek przychodzi pani od angielskiego.
Konie masz?
O.
No.
A po co ci?
Hello, my name is Rock.
Byle, że to nie była koleżanka, z którą studiowałem, bo już, kurde.
Ale a po co ta pani przychodzi?
A muszę sobie trochę, wiesz, odświeżyć Anglika.
A to będziecie pracować językami, znaczy nad językiem.
<laughs> Tak.
Możesz Rock powiedzieć, ja umiem po francusku. <laughs>
A yeah.
Co ty?
Je le papon, SF François.
Moja żona załatwiła, to wiesz, nie wiem, co to znaczy.
Oh!
O!
No, pani od angielskiego będzie gruba, stara i pomarszczona.
Nie, nie, nie.
Życzyłeś mi też tak, Rock. Z kim to było? Z panią Woźną, tak?
Co?
Czy z kim to było?
<laughs> Nie, z panią katechetką.
<laughs> Ja tak tylko, no.
Pani katechetka, Jezus.
Muszę się wrócić jeszcze do...
Ja po WoWie chyba trochę przerwy zrobię, wiecie, bo tak kurczę.
Cii, synku.
No lightowo obejrzyjcie sobie te AFK, naprawdę bardzo fajne, ja polecam. Pół godzinki, super, naprawdę bardzo fajny film.
Ja kiedyś na Face'a wrzuciłem do siebie fajną parodię Lord of the Rings, znaczy, wiecie, Władcy Pierścieni.
Dobrze
Nie.
No to
powiedziałeś, bo...
Nie
drogocenne tłumaczenie, no.
Dobrze, że powiedziałem.
skumaliśmy.
Mr.
Co?
Obvious, czekajcie.
Wiecie, nie?
Załóż sobie czapeczkę taką na głowę i idź w kąt, kurde.
Lord of the Rings, ten no Matrix.